Cieszymy się, że ludzie wspomagają akcję. No i robimy, co możemy, żeby ratować zabytki.
W tym roku zbieramy na dofinansowania dla harcerzy na akcję letnią.
Aha, czyli obóz, tak?
Tak.
A jakieś zimowisko też wchodzi w rachubę?
Y, Najprawdopodobniej tak. Jeżeli w tym roku będzie, bo jeszcze nie do końca wiadomo, jak to będzie z warunkami pandemii, ale najprawdopodobniej tak.
Chcą ode mnie.
Przekazać taką informację, co w poprzednich latach było zrobione. Tak? To jest niby sprzed dwóch lat ulotka, ale są informacje, dziękujemy za wsparcie. Co było zrobione i jak to wyglądało przed, jak jest teraz. Dziękujemy serdecznie.
W takim razie dwa. W latach dwa tysiące dwunastym siedemnastym odrestaurowano około trzynastu nagrobków rodzin związanych z Warką, między innymi księdza Ciemniewskiego, Pauliny Hibner, Franciszka Szmalca, Mateusza Hermana, Jana Wojtasika. W dwa tysiące osiemnastym roku odnowiono rodzinę Malczewskich i grób Kazimierza Marciniaka.
Zapraszamy do wsparcia naszej akcji.
I do kiedy będzie ta akcja trwała?
Do drugiego listopada.
Do drugiego listopada, do godziny szesnastej.
A więc bądźmy ofiarni.